Masz, młody. No co? No jak zwykle po prostu.
Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Co im jest?
Trzymaj. Dzięki.
Wiesz, jak włączyć? Mhm.
Proszę.
Dziękuję.
Dziękuję.
To co, idziemy?
No chodź, chodź.
Słuchawki.
O, dziękuję. Słuchawki.
Pomogę ci.
O, jesteście.
Czy może nam pan pomóc? Patrz, tato, ułożyłem.
Musimy iść.
Pa. Pa. Do widzenia panu.
Do widzenia.
Mam coś na bluzce?
Nie. Przepraszam. Dzieci!
Czy chcesz?
No dobra. Słuchaj, idziemy?
Ale biedni. Szkoda mi ich.
Niepotrzebnie.
Mamo, mamo, siku mi się chce.
No masz, no. Gdzie tu była toaleta?
Ja nie wiem, gdzie tu była toaleta.
Przepraszam panią bardzo. Wie pani może, gdzie jest toaleta?
Na pierwszym piętrze widziałam.
Dziękuję. Chodź już, chodź.
Przepraszam, czy mogłabyś mi podać mapkę?
Jasne. Proszę.
Dziękuję.
Możesz wstać?
Tak, pewnie.
Idziemy z tatą na film. Idziesz też?
Pewnie zaraz przyjdę.
Pomóc ci może jakoś.
Nie, dziękuję, poradzę sobie.
Do zobaczenia. Pa.
Pa.
Zaczyna się.
Kiedyś wyczytałem taki fajny y, cytat, hasło, slogan, y, bo powaga zabija powoli, <laughs> więc może to też jest takie <laughs> dobre, żeby sobie przyjąć y, do głowy, bo no co, co zostaje? Można, można po prostu albo się śmiać, albo um, płakać, ale po co płakać, jak można się śmiać? <laughs>
W takim otoczeniu, gdzie jest grupa jakaś tam niepełnosprawna, to ta choroba przestaje mieć w ogóle jakiekolwiek znaczenie. Ona przestaje być jakimś takim wyznacznikiem tego, kim ty jesteś. Po prostu wszystko inne jest ciekawe i, i super, ale to, że jesteś chora, już nikogo nie dziwi.
Nie postrzegam świata w taki sposób, że jest świat osób sprawnych czy niepełnosprawnych. Jest nasz wspólny świat. Jeśli mnie coś bardzo interesuje i chciałbym czegoś się dowiedzieć, to po prostu pytam.
Warto pytać, warto, warto rozmawiać.
Jak byłam młodsza, bardzo się obawiałam tego kontaktu. Miałam dużo obaw. Chciałam nawiązywać kontakty z osobami słyszącymi, ale się ich bałam. Czułam, że słyszący nie interesują się mną.
Dlaczego ktoś, tylko dlatego, że niepełnosprawność widać, niezależnie od tego, czy to jest wzrok, czy to jest słuch, czy to jest narząd ruchu, czy ktoś jeździ na wózku, wydaje mu się, że ma prawo pytania o tak osobiste rzeczy i ingerowania w czyjeś życie. To nie jest też traktowanie cały czas. To raczej są ludzie, którzy mnie nie znają, a zdarza im się na ulicy zapytać, o co się pani stało? Czy się pani dobrze czuje? Co się pani stało w nogi? I ja jestem, jestem bardzo przeciwna takim reakcjom, ale głównie dlatego, że nie chodzimy po ulicy i nie pytamy ludzi, przepraszam, chorujesz na cukrzycę? Masz żółtaczkę? Może H I V?
Pomyśl, zanim coś powiesz i zapytaj, zanim zaczniesz pomagać.
Potem wychodzą różnego rodzaju kwiatki, że na przykład pan do tramwaju pomaga mi wsiąść i mimo moich instrukcji chwytamy za to i za to, to pan mnie chwyta za podłokietnik i wyrywa go całego, a, a potem musimy naprawiać to w domu, tak? Więc to jest kwestia, że nie pytają i nie słuchają.
No i na człowieku skóra twardnieje przez takie sytuacje.
Już teraz nie jesteśmy tacy bierni, tylko nawet gdy nam ktoś coś powie, że wy nie pasujecie, szybko w głowie szukamy jakiegoś rozwiązania, że raczej nas nie, nie zaskoczy nikt, tak?
Ale te, te nierówności właśnie, no, no my, my widzimy.
Chyba najbardziej jednak deprymujący jest sposób zwracania się często jak do dzieci.
Infantylizacja, czyli na przykład mówienie o osobach dorosłych z niepełnosprawnością, mówienie dzieciaki. To jest bardzo częste. Te dzieciaki, a te dzieciaki mają pięćdziesiąt lat, tak?
Chciałam spróbować uwolnić się trochę od pewnego rodzaju nadopiekuńczości, chciałam się sprawdzić. Jestem zadowolona z niezależności fizycznej, jaką, jaką sobie wypracowałam. Z tego, że mogę tutaj być, że daję sobie radę sama. To jest moje wielkie osiągnięcie. Kiedy pojechałam pierwszy raz do Poznania, zobaczyłam inny świat, w którym mogę się normalnie, po którym mogę się normalnie poruszać, po którym może wszyscy nie przyglądają mi się tak bardzo jak wcześniej. Nie jestem aż tak egzotyczna, w którym życie nie jest takim problemem.
Jeżeli jest osoba z jakąkolwiek niepełnosprawnością, czy M P D, czy niesłysząca, czy niewidząca, to jest normalna osoba. I jakby postrzeganie przez takie stereotypy, że ta osoba nie widzi, no to jest inna, tak? Muszę uciec, tak, bo może jeszcze się zarażę. To jest, to jest normalna osoba, ona też żyje, też czuje, też kocha, też chce być kochana.
Świat sprawnych osób jest dla mnie zagrożeniem.
Nieraz mam słabości, nieraz po prostu się wkurzam na cały świat, czemu tak jest, no ale potem sobie myślę, no kurczę, no ale inaczej nie będzie.
Bardzo mnie irytuje, jak ktoś mi mówi albo, że jestem biedna, albo, że jestem dzielna. Że ja ani nie jestem biedna, ani nie jestem dzielna. Jestem normalną osobą. Może z boku to się wydawać, że e, się jakoś strasznie męczę albo coś mi sprawia więcej wysiłku, ale niczym się nie różnię od innych osób, poza tym, że, że inaczej trochę chodzę, że inaczej pokonuję pewne rzeczy, że mam inne rozwiązania na, na te same problemy.
E, na przykład marzymy o jakiejś pracy, e, nie możemy jej otrzymać. Musimy wykonywać zwykłe zawody, bo te wyższe są dla nas nieosiągalne.
Staramy się żyć normalnie, robimy to wszystko, co byśmy robili, gdyby nasze dziecko tego zespołu Downa nie miało. Przynajmniej staramy się.
To jest tak, że traci się jednych znajomych, a przez to, że jest jak jest, to po prostu zyskujemy nowych znajomych i także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
Im bardziej normalnie się traktujemy, im bardziej takie Mamy takie kumpelskie relacje, tym jest lepiej, tym jest prościej.
Nad niepełnosprawnymi właśnie nie trzeba się użalać, tylko trzeba ich popychać, żeby szli dalej, żeby potrafili sobie poradzić w życiu.
Jestem przeciwna takiemu właśnie traktowaniu um, właśnie we wszystkim ci pomogę, we wszystkim cię wyręczę, bo niestety to trochę y, może prowadzić do nadużyć i do takiego przekonania, że mi się należy, y, bo jestem niepełnosprawna. Jak czasami sobie żartuje moja przyjaciółka, jedyne co ci się należy na niepełnosprawność to zniżki w P K P, na całą resztę musisz tak jak każdy inny człowiek zapracować.
I my po prostu żyjemy i, i dla nas to nie jest jakieś nie wiadomo co, tylko po prostu e, funkcjonujemy, oddychamy i idziemy, jeździmy, tak, na swój sposób, każdy z nas, ale po prostu no, chwytamy się tego życia.
Bo najważniejsze jest to, żeby nas po prostu traktowali normalnie. No.
Normalnie.
Chcemy, żeby nas normalnie traktowano.
Jak normalnych ludzi.
Jesteśmy tacy sami, nie chcemy być postrzegani jako inni.
Każdy jest z nas normalny.
Chcę po prostu funkcjonować jako osoba, mm, która ma coś do zrobienia jeszcze. Dla siebie, dla innych.
To jest chyba taka robota, którą będziemy mieli już do końca życia.
O.
Tłumaczyć, uświadamiać, mówić, jak powinno być i jak zrobić, żeby było dobrze.
Więc dając możliwość spotkania osób pełnosprawnych i osób z niepełnosprawnością w jednym miejscu, te grupy się ze sobą nawzajem oswajają i myślę, że to jest najfajniejsza rzecz, jaką można zrobić w zasadzie. Bez mówienia, bez tłumaczenia jak, w jaki sposób, tylko po prostu dać taką możliwość przebywania razem i spotkania się razem.
<laughs> Leżeliśmy sobie w łóżku i Agnieszka zawsze mm, potrzebuje, żeby czasem jej tam poprawić rękę czy nogę. No i mówi, weź mi tam popraw nogę. No to <laughs> wziąłem ręką pod kołdrą, poprawiłem nogę i mówię, no śpię dalej. A Agnieszka mówi, no ale popraw mi tą nogę. No przecież poprawiłem. <laughs> A się okazało, że poprawiłem swoją nogę, bo swoich też nie czuję. <laughs> Więc nie wiedziałem, którąś nogę poprawiłem. Ja może idę trochę pod włos, ale mnie trochę irytuje, jak się mówi, że jest, e, że jest osoba z niepełnosprawnością, mimo że tak często właśnie mówi się, bo ja mówię, jakbym był z niepełnosprawnością, to bym mógł sobie tą niepełnosprawność zostawić. A ja jestem po prostu niepełnosprawny. Tak jak rudy jest rudy, a blondyn jest blondynem.
To pokazuje, że, że my nie jesteśmy w pewnego rodzaju normalnością, chociaż ja uważam, że to chodzący są nienormalni, bo dla mnie normalnością jest to, że ja jestem na wózku.
Myśmy się tacy urodzili.